Przygotowania były trudne jak dla mężczyzn. Bez kobiet my nie daliby rady. My byli tą siłą wykonawczą, a tą myślącą były bardziej kobiety.
Jestem drugi rok sołtysem i mam przyjemność jako drugi rok z rzędu uczestniczyć w takich dożynkach gminnych.
Jest to ważna uroczystość do wszystkich rolników, ale też ich mieszkańców, bo tak naprawdę każdy z nas jest tym rolnikiem.
No tak, oczywiście, jak Państwo widzicie, zbierają się, młodzież się zbiera, rolnicy są najważniejsi, ale widać, że młodzież jest, jest, jest szkoła, przedszkola idą bardzo ładnie ubrane, przede wszystkim młodzieżowa drużyna pożarnicza również. Przede wszystkim fajnie, że ta kultura nie zanika i że jest, jakby to powiedzieć, na, na tą chwilę bardzo fajnie sytuowana.
Skąd taki pomysł na taką scenkę?
My jesteśmy grupą animacyjną z GOK-u, wolontariusze z GOK-u. Działamy właśnie na Orliku w czasie dożynek. Postanowiliśmy również wyruszyć w tym korowodzie, dlatego że również jesteśmy po prostu częścią tych dożynek, zajmujemy się animacjami, malujemy buźki, robimy brokatowe tatuaże, pleciemy warkoczyki.
A dlaczego warto kultywować dożynki?
Bo to jest tradycja, przez drugi raz tradycja, tradycja, a bez tego nie byłoby ani dożynek, ani chleba.
Z jakiej miejscowości jesteście?
Z Nieborowic.
E, jaki zamysł na taką scenkę dożynkową?
Skupiliśmy się na tym, że jedziemy głównie w obstawie młodzieży. No i jak widać, bawimy się na przyczepie i stąd się wziął pomysł. Tak zdarza się, że na wsi nieraz pomagamy innym znajomym. Coś tam zaczerpnęliśmy tego i właśnie stąd świętujemy.
Jest to super, że też młodzież bierze taki czynny udział. Jesteście świetni.
Dziękujemy bardzo.
Odpoczywacie, tak? A jesteście też z Wilczy, czy z innej miejsca?
Nie, nie, my jesteśmy akurat z Żernicy.
I skąd taki pomysł właśnie? No bo świetny, ławeczka i odpoczynek.
A kolega jakoś parę lat temu y, przez zimę nie było co robić, żniwa się skończyły i tak y, jakieś części z kultywatora zostały. Y, pojechaliśmy i poznajdywali części i stworzyli takie ten. No i w tym roku tak siedzimy, siedzimy, myślimy, może właśnie połączymy ten odpoczynek z tymi dożynkami, no bo jednak to jest dla nas już w końcu odpoczynek po takiej ciężkiej robocie, no i stąd ten pomysł.
Patrząc korowód, no to jest tu wzdłuż drogi, droga jest pięknie też przystrojona.
No, mieszkańcy tutaj na Wilczy starają się, żeby było nie dość, żeby był do, duży korowód, to żeby było na co popatrzeć. Zobaczycie Państwo, jak pójdziemy, jak to będzie wyglądać. Będzie pięknie, naprawdę.
Najważniejszą funkcją starostów jest wręczenie chleba wójtowi w podziękowaniu za otrzymane plony.
A dla Państwa tak osobiście dożynki jest to ważne święto?
Ważne święto.
A dlaczego?
Prowadzimy gospodarstwo rolne i wiemy, ile to trudu wymaga i pracy w zbieraniu plonów.
Y, No ogólnie siedzieliśmy i tak rozkminialiśmy, no i taki właśnie wyszedł.
Na jaki pomysł wpa- y, wpaść, co zrobić i właśnie taki pomysł.
No bo jakby nie było, no to plony podziękowanie dożynki Panu Bogu.
Tak.
Jesteście rolnikami? Pomagacie?
Tak.
A w czym dokładnie?
No przy żniwach, przy zbieraniu słomy i takie rzeczy.
No to teraz macie taki moment, że plony są zebrane, no i dzisiaj możecie po prostu świętować.
No tak.
No to udanej imprezy życzę.
Dziękujemy.
Jestem z Wilczy. Tak, cała moja ekipa tutaj.
Przygotowania do dożynek, bierzecie udział też w korowodzie.
Tak, dokładnie.
Jak to wyglądało te przygotowania?
No to jak pani widzi, wszystkie fury są postrojone, auta zabytkowe, niektórzy fajne furki wyciągnęli z garażu zabytkowe. My mamy na przykład komarka, motorynkę. Też ludzie bierzą udział, chcą się pochwalić.
I generalnie fajnie taka integracja wspólna po zebranych plonach.
Tak, dokładnie.
Chcemy Panu Bogu podziękować za plony i teraz no, chcemy to uczcić.
Oczywiście, dlatego, tak jak powiedziałem, prędzej jest msza w kościele, uroczysta msza i potem na spokojnie udajemy się korowodem dożynkowym. To też w jakiś sposób jest podziękowanie. Podziękowanie za plony, rolnicy się cieszą, i a my cieszymy się razem z nimi.
A ta radość będzie na boisku, też będzie, odbędzie się tak naprawdę festyn.
Tak, na boisku to ja bym to nie powiedział, że to będzie festyn.
Festyn tylko.
To będzie grubo, na grubo tam będzie i o to zadbał już Gminny Ośrodek Kultury i gmina, ale tego nie będę zdradzał, to już muszą Państwo na spokojnie zobaczyć.